Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek. Przepraszam, że nie było wczoraj vloga, to już drugi tydzień z rzędu, ale obiecuję, że będzie w przyszłym tygodniu, w najbliższą niedzielę. I między innymi będzie w tym vlogu taki przegląd różnych moich jesiennych torebek. Między innymi też będzie ta, tam podam Wam linki do wszystkich rzeczy. No, każda będzie z innej firmy, więc to nie żadna współpraca. Dobra, lecę po Janka, bo lecimy na fizjoterapię. Dzisiaj też mamy basen, więc taki trochę intensywny dzień, intensywne popołudnie.
Zostawię tutaj okienko, może mi podpowiecie właśnie, co lubicie oglądać, jaka tematyka Was interesuje we vlogach. Oczywiście oprócz gotowania, bo tego jestem pewna, nawet patrząc na statystyki, to po prostu te filmy, gdzie jest jakiś przepis, one dobrze się oglądają, więc widać, że to lubicie. No właśnie, ale co poza tym? Nie wiem, jakieś rzeczy związane na przykład z modą, z ubraniami, dodatkami, czy może bardziej wnętrza, jakieś takie dekoracje związane z porą roku. No nie wiem, może ktoś rzuci tutaj coś, czego się na przykład nie spodziewam, a też jest w moim życiu.